Aktywna sobota, kulinarne atelier. Leszek Wodnicki, dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Widzę, że dzisiaj znowu grzybowo, pięknie, ale jest chleb.
Kontynuujemy przygodę z grzybami.
Będzie pan robił kanapki?
Grzyb. Będę robił kanapki.
Naprawdę?
E, przygotujemy taką rustykalną, no nie będzie to kanapka, bo nie będziemy składać, ale będzie to rustykalny chleb smażony na maśle z czosnkiem. Wykorzystamy grzyby, które również przesmażymy. Przygotujemy dressing specjalny, z którym to wszystko połączymy. Mamy również buraki, mamy jabłka, czyli sezon.
I jabłka.
Naprawdę, jak tutaj spojrzymy na te miejsce, to mamy grzyby, buraki, jabłka. To wszystko.
Jesień w pełnym wydaniu.
Jesień na talerzu,
Mhm. To ja w takim razie zostawiam pana w kuchni i czekam na efekt końcowy.
a ja działam. A ja działam, Pani Kasiu, robię dla Pani rustykalny chleb. Składniki proste, natomiast wszystko trzeba przygotować. To nie jest tak, że nam się to danie samo zrobi. Grzyby e, musimy pokroić, bo potem będziemy je smażyć. E, korzonki najlepiej jest w talarki, bo będą pięknie wyglądały na talerzu. Natomiast kapelusze kroimy w poprzek i również będą się pięknie prezentowały. Wykorzystujemy tutaj mieszankę różnych grzybów. Nie muszą to być tylko borowiki, ale również podgrzybki. Wykorzystamy kurki przekrojone na mniejsze kawałki. Do naszej rustykalnej kanapki przesmażymy buraki, olej z pestek winogron. Buraki pokroimy w plasterki. Dodajemy ocet jabłkowy i sok jabłkowy. To wszystko podgrzewamy. W międzyczasie przygotowujemy dressing. Drobno siekamy szczypiorek, oliwę, łyżeczkę musztardy. Doprawiamy solą i pieprzem. I wszystko mieszamy. Buraki są już podgrzane. Czekamy, aż lekko się skarmelizują. W tym czasie smażymy nasze grzyby. Grzyby mamy gotowe. Przekładamy je do naszego dressingu.
Wszystko mieszamy. Doprawiamy solą i pieprzem. Jak to pięknie wygląda. I jeszcze potrzebujemy cienko pokrojone jabłka. Najlepiej wykorzystać mandolinę i dodajemy do naszego dressingu, do grzybów. To wszystko razem mieszamy. Kroimy chleb na grube kromki pod kątem. Do tego siekamy czosnek i nasz chleb smażymy z czosnkiem i z masłem.
Tak pięknie pachnie czosnek, że chyba te grzanki są gotowe, panie Leszku.
Grzanki są gotowe, buraki gotowe.
Przyszłam w porę.
W samą porę, pani Kasiu, będziemy mogli nakładać. Grzaneczka na talerz. To, co mówiłem, buraki.
Mhm.
Buraki pieczone, ale jeszcze podsmażone na oleju z dodatkiem octu winnego i soku jabłkowego.
Podsmażona. Słuchajcie, kanapek z burakiem to jeszcze nie jedliście.
Trzeba spróbować, wszystkiego trzeba spróbować. To jest eksplozja smaków, tak?
Mhm.
Nie dość, że mamy grzyby różne, tak?
Grzyby, jabłka. Mhm.
Całą tutaj mieszankę. Mamy dressing, w którym tym dressingu to wszystko marynowaliśmy i mamy jabłka cieniutko pocięte.
Mhm.
One tu już praktycznie się zamarynowały, tak?
Mhm.
Czyli nie są już takie chrupiące i idealnie będą wyglądały i komponowały się z naszą grzanką. No i nie byłbym sobą, jakbym nie dodał oliwy.
Oliwy.
Jaka tutaj jest?
Pietruszkowa? Nie, szczypiorek.
Szczypiorek.
Mm.
Dlatego, że mieliśmy w dressingu szczypiorek
Mhm.
i będzie to taki piękny, zielony akcent.
Rewelacyjnie.
Ech, wydaje mi się, że w każdej restauracji, gdybyśmy dostali takie danie, i ja też bym nie narzekał.
Ja bym nie narzekała. <laughs>
Mm.
Smacznego.
Smacznego życzymy słuchaczom.